Witaj, błogosławiona duszo. Anioły mają dla ciebie specjalną wiadomość w tym momencie. Jeśli trafiłeś do tego wideo, oznacza to, że niebiańskie istoty pragną, abyś wiedział, że mimo pewnych niepewności, osoba, która zajmuje twoje myśli, odczuwa miłość do ciebie. Niemniej jednak wciąż istnieje blokada, która uniemożliwia jej pełne otwarcie się na to uczucie. Może ostatnio czułeś mieszankę nadziei i wątpliwości, zastanawiając się nad szczerością uczuć tej osoby i pytając, co przyniesie przyszłość dla was dwojga. Jeśli czujesz, że ta wiadomość jest dla ciebie, zostaw like, zasubskrybuj nasz kanał i włącz dzwoneczek, abyśmy mogli dotrzeć do większej liczby serc, które potrzebują słów pocieszenia i codziennych błogosławieństw. Anioły proszą, abyś wiedział, że uczucia tej osoby wobec ciebie są prawdziwe i głębokie. Niemniej jednak jest coś, co wstrzymuje ją przed całkowitym otwarciem się na miłość. Ta osoba zmaga się z burzą emocji i może bać się pokazać swoją wrażliwość. Może to być trudne dla ciebie, zwłaszcza gdy pragniesz oddać serce bez reszty. Pamiętaj jednak, że każda osoba ma swój własny czas na radzenie sobie ze swoimi emocjami. Anioły proszą, abyś miał cierpliwość i zrozumienie, ponieważ często miłość potrzebuje czasu, aby rozkwitnąć w pełni. Pamiętaj, że prawdziwa miłość nigdy nie jest przyspieszana. Rośnie z czasem i wymaga przestrzeni do rozwoju. Anioły są tutaj, aby złagodzić drogę i pomóc tej osobie znaleźć odwagę, by się otworzyć. Wysyłają znaki miłości i wsparcia, zarówno dla ciebie, jak i dla tej osoby, w tym okresie przejściowym i wzrostu. Każdy mały gest czułości i zrozumienia, który okażesz, może mieć wielki wpływ na emocjonalną podróż tej osoby. Twoja obecność i wsparcie są niezbędne w tym procesie. Mimo że wahania tej osoby mogą wydawać się przeszkodą, nie zmienia to tego, co czuje do ciebie. Często tego rodzaju niepewność jest odzwierciedleniem głębokiej miłości, która potrzebuje więcej pewności, aby w pełni się ujawnić. Anioły chcą, abyś wiedział, że ten tymczasowy blok to tylko znak, że ta osoba szuka pewności, że jest gotowa, aby w pełni oddać się miłości. Niech twoja energia popłynie i wzbogać komentarze, wpisując otwieram moje serce. W ten sposób twoja energia spotka się z wibracjami tej wiadomości, wzmacniając te połączenie z boskością. Anioły są po twojej stronie, zachęcając do cierpliwości i wiary.
To jest ważny moment dla obu stron, gdzie wahanie jednej osoby może być okazją do praktykowania większego zrozumienia i czułości przez drugą. Z czasem osoba, którą kochasz, będzie w stanie przezwyciężyć swoje lęki i całkowicie otworzyć się na miłość, którą do ciebie czuje. W tym czasie bądź nadal łagodną i współczującą obecnością w jej życiu. To pomoże stworzyć bezpieczne i przyjazne środowisko, w którym miłość może wzrastać i się umacniać. Pamiętaj także, aby zadbać o siebie w tym procesie. Ważne jest, aby zachować wewnętrzną równowagę i szukać działań, które przynoszą radość, pokój i szczęście dla twojego serca. Nie zapominaj, że zasługujesz na miłość i na chwilę spokoju, podczas gdy czekasz na tę transformację. Anioły są z tobą na każdym kroku tej podróży, gotowe zapewnić ci poczucie bycia kochanym i wspieranym, niezależnie od zewnętrznych okoliczności. Ich wiadomość jest jasna. Miłość, którą ta osoba do ciebie czuje, jest autentyczna, nawet jeśli jeszcze nie została całkowicie wyrażona. Zaufaj procesowi i wiedz, że wszystko dzieje się w odpowiednim czasie. Wasza podróż miłości jest wyjątkowa. Anioły zapewniają, że otrzymacie wszelkie wsparcie potrzebne do pokonania wszelkich wyzwań na swojej drodze. W miarę jak ta osoba pracuje nad swoimi emocjami i lękami, anioły pomagają jej mądrością i odwagą. Podobnie są po twojej stronie, zachęcając cię do cierpliwości i utrzymania wiary. Prawdziwa miłość budowana jest na wzajemnym szacunku. Anioły pomagają wam stworzyć solidną podstawę. Anioły sugerują, abyś nadal wykazywał miłość i wsparcie w sposób stały i łagodny. Małe gesty czułości i cierpliwości mogą pomóc tej osobie przezwyciężyć jej lęki i otworzyć drogę do głębszej komunikacji. To jest moment wzrostu dla obojga z was. Anioły zapewniają, że z miłością i cierpliwością przejdziecie przez niego razem. Wahania tej osoby nie są odzwierciedleniem braku miłości, lecz sygnałem, że przetwarza głębokie emocje i stara się znaleźć najlepszy sposób na to, aby się otworzyć. Anioły chcą, abyś wiedział, że twoja cierpliwość zostanie nagrodzona. Przygotowują drogę, aby ta osoba poczuła się wystarczająco bezpiecznie, aby w pełni podzielić się swoimi uczuciami. Każda podróż jest unikalna, dlatego czas potrzebny tej osobie, aby się otworzyć, może się różnić. Anioły zapewniają jednak, że wszystko dzieje się zgodnie z boskim planem. Są z wami oboma, oferując wsparcie i przewodnictwo, abyście mogli zbudować silną i trwałą relację. Czekając, anioły proszą cię, abyś zachował pozytywne nastawienie. Bądź nadal tą kochającą i współczującą osobą, którą jesteś, wiedząc, że ich wsparcie jest z tobą. Choć podróż może napotkać trudności, anioły zapewniają, że prawdziwa miłość zawsze znajdzie swoją drogę. Anioły świętują miłość, którą dzielicie, i pracują niestrudzenie, aby zapewnić, że ta miłość rozwinie się w pełni. Zaufaj procesowi i wiedz, że wszystko odbywa się w odpowiednim czasie. To dopiero początek nowej fazy w twoim życiu, pełnej miłości, pokoju i głębokich połączeń. W tej chwili wpisz akceptuję siedemset siedemdziesiąt siedem i poczuj energię tego błogosławieństwa. Dziękujemy, że oglądałeś to wideo. Niech anioły błogosławią twoje życie pełnią miłości, spokoju i harmonii. Niech każdy krok, który podejmujesz, będzie prowadził cię ku boskiej światłości, a pokój i miłość otulają cię teraz i zawsze. Amen.